Dlaczego sfinksy są super?
Mam wrażenie, że już to gdzieś widziałem i czuję, że źle się to dla mnie potoczy.
To zaczynamy. Przypomnienia, wizerunek naszego sfinksa.
Nie. Kot bez sierści. Jest taki pomarszczony jak skóra, wiecie gdzie.
Między innymi dlatego przygotowana jest ta prezentacja. Symbolika sfinksa. Czy pamiętasz, jakie jest twoje ulubione uniwersum?
Star Warsy.
Dokładnie tak. A co kojarzy się ze Star Warsami?
No dużo rzeczy.
Między innymi.
Nie, no teraz to obraziłaś. No jak Grogu jest taki słodki. To zobacz, jakie to jest pomarszczone. To wygląda jak siedemdziesięciolatek z demencją.
Dokładnie tak samo jak ten oto nasz bohater.
No nie, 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 widzowie, to zniewaga już jest.
Koszta. O...
Koszty się mówi.
Koszty. Oczywiście związane z posiadaniem kota. Nie musisz się o to martwić, sponsor został znaleziony.
Jaki sponsor?
Właśnie. Przybliżę Tobie teraz sylwetkę naszego sponsora.
A, okej.
Przypomina Ci to kogoś?
Tak. Mam wspólny budżet z tym sponsorem, to nie brzmi dobrze.
Spokojnie, spokojnie. Specjalnie dlatego przygotowałam plusy i minusy sponsora.
Minus chcę łysego kota pomarszczonego jak wiecie, która część ciała.
Prezentacji się nie przeszkadza. Plusy. Opłaca wszystko wraz z kotem. Jest opiekuńcza, kochająca, kreatywna,
No to jest kreatywne, to tego ci nie można zabrać.
pomocna i kocha kotki. A z minusów? Spokojnie, jest tylko jeden. Czasem zapomina, że się na coś z tobą umawia. Ale na to można przymknąć oczko.
Super sprawa.
Pomyślmy o kimś, kto nie chce być sam. Przypomina ci to kogoś?
Tak, przypomina mi to najszczęśliwszego kota, który jest bardzo szczęśliwy w naszym mieszkaniu i nie potrzebuje kolegów.
Sam Dracula popiera ten pomysł, nawet udało mi się od prezesa podpis.
Nieprawda, siedzi tam i dobrze się bawi.
Prezes prowadził mocne dyskusje, jak widać z sukcesem.
Czuję się skamowany tutaj.
Inne kotki również są fajne, sponsor zgadza się na każdego, także myślę, że klamka zapadła.